Everywhere I go, I'm always on my own. Can anyone just catch me before I drown? Can anybody make me feel like I'm not a stranger tonight?
Dzień dobry, ja jestem Pan Kawia i witam Was serdecznie w króciutkim przeglądzie bezimiennej i bardzo użytecznej modyfikacji od mojego ulubionego twórcy i wieloletniego znajomego Defaulta. Mod jest w bardzo wczesnej wersji beta, ale już dzięki temu, co dostarcza nam Default, możemy robić naprawdę niesamowity oraz bałagan na mapie i przy okazji ostro potrolować innych graczy. No to lecimy. Pierwsza rzecz to zbieranie jagódek. Jeśli uważasz, że zbieranie jagód nie jest niczym zabawnym, to teraz ta czynność została wzniesiona na zupełnie inny level. Wyobraź sobie taką sytuację. Jesteś super głodnym Wilsonem, rzuconym brutalnie do świata Konstant. Napaliłeś się jak kawia na marchew na pieczonego beriska, a tutaj ząg. Z krzaka wyskakuje losowa postać i ciśnie z ciebie łacha. Nic ci ze śniadania, drogi Wilsonie, żryj kamienie. A propos kamieni, to nasz śmieszek Default również wymyślił dla nich epickie zastosowanie. Jak wspomniałam wcześniej, oczywiście możesz żreć kamienie, czy inny gruz, który znajdziesz na mapie. Czy nie można nazwać najlepszą modyfikacją taką, która daje Ci możliwość przechrupania sobie na pusty żołądek solidnej dawki krzemu czy innego bazaltu? No oczywiście, że tak. Kolejną super sprawą jest polowanie na motyle. Kiedy już uda Ci się dogonić w locie takiego małego gnojka, możesz go zamordować i z pełną premedytacją pożreć jego zwłoki, odnawiając sobie statystyki. Ale tutaj też nasz śmieszek zadziałał i kiedy walniesz takiego gnoja, on wcale nie umrze, ale się rozmnoży. A jak wystarczająco długo będziesz powtarzać tę czynność, wygenerujesz tak potężną ilość motyli, że gra w winie zgrabnego fikoła walnie głową o parapet i po prostu się skrzaczy. No, super zabawa. Naprawdę. Zbieranie patyczków i trawy staje się też ciekawym zajęciem. Zebrane zasoby odrosną w czasie 2 sekund, podwajając swoją ilość. O zabawie z trawą za chwilę, teraz zajmijmy się patykami. Posadzone w taki sposób jak szyszka od razu wykiełkują w całkiem dorodną sosenkę. Kto by pomyślał, że da się odwrócić cykl życia drzewa w Don't Starve? No beczka w pieseł. No to teraz może kilka słów o trawie, która w tej modyfikacji stała się naprawdę bronią ostatecznego rozpierdzielu. Za pomocą wyrzucanej trawy można mordować mopki, te większe i mniejsze, wysadzać skały, ścinać drzewa, a nawet zamordować innego gracza, bez konieczności włączania PvP na serwerze.
Mój kochany śmieszek Default również zadbał o twój podstawowy oręż, a mianowicie zwykła, najprostsza dzida stała się bronią ostatecznej zagłady. Za jej pomocą można przywołać rój cienistych, morderczych pszczół i siać pogrom oraz destrukcję wśród mniejszej oraz większej zwierzyny. Moda w skali marchwiuszowej oceniam 10 na 10. Na pewno gdy wyjdzie jego pełna wersja, dostarczy znudzonym, don't starve'owym świrom nieco trywialnej, znaczy bajecznej rozrywki. Na razie twórca jeszcze pracuje nad ulepszeniem modyfikacji. Mod nie ma również nazwy, więc jeśli przychodzi Wam coś głupiego do głowy, możecie pisać w komentarzu pod filmem. Na pewno przekażę Defaultowi Wasze sugestie. Tymczasem ja będę już kończyć. Mówiła do Was Pan Kawia. Widzimy się w kolejnych materiałach, które już niebawem. Pa!
Everywhere I go, I'm always on my own. Can anyone just catch me before I drown? Can anybody make me feel like I'm not the stranger tonight?